Poprawiam. Tylko, czy jest ok wszystko?
Spontaniczny live. Autyzm, ADHD, Asperger. Zostań ze mną, bardzo o to proszę, dlatego że dzisiaj idziemy z takim przekazem, chcemy Ciebie zaprosić, a po części też dać Ci rozwiązanie, poprawić komfort życia, jeżeli masz dziecko właśnie z autyzmem, z ADHD, z Aspergerem. Ja dzisiaj na to spontaniczne spotkanie zaprosiłam niezwykłego gościa, mamę dorosłego syna Adriana, który jest zespołem autyzmu. Agnieszka, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Agnieszka, nie mogłyśmy milczeć, nie mogłyśmy milczeć. Dziękuję, że się zgodziłaś. Powiedz mi, jak to... Witam Cię bardzo serdecznie, bo bym Cię zagadała.
Witam, witam, witam. <laughs> Dziękuję, Beatko, za zaproszenie.
Agnieszka,
Dziękuję, dziękuję. Owszem, ja już wcześniej też byłam, natomiast czy autyzm, czy inne spektrum i zaburzenia neurologiczne są teraz takim tematem, gdzie trzeba dzielić się tą wiedzą i przekazywać tą świadomość innym rodzicom, że jest wyjście z tej sytuacji.
chodźmy konkretnie. Agnieszka, jak to było u Ciebie, u Twojego syna, jak to było w rodzinie? Bo to można powiedzieć, że to było w rodzinie też.
Tak, jeżeli chodzi o zaburzenia neurologiczne, wszystkie, dotyka ten problem całości, całej rodziny, nie tylko tej osoby, która jest dotknięta tą dolegliwością, ale po prostu wszystkich członków. Dlaczego? Dlatego, że rodzice zmagają się z takim wyzwaniem, jak pomóc dziecku. Przede wszystkim. Z drugiej strony wiadomo, że potrzebują na to dużo czasu, dużo energii i przede wszystkim wsparcia, a zazwyczaj zostają z tym problemem sami. U mnie też była taka sytuacja, gdzie można powiedzieć, że mnie przerosła. Mało nie otarłam się, można powiedzieć, o depresję. To było wyzwanie i to jest wyzwanie dla tych rodziców. Dlatego, że oni często próbują wszystkich sił, szukają mnóstwa źródeł, żeby tylko wesprzeć swoje dziecko. Tak samo było u mnie. No wiadomo, Adrian jest chłopcem z pełnym spektrum autyzmu.
W stopniu znacznym. Jego rozwój następował bardzo fajnie. Jeżeli chodzi do okresu szkoły podstawowej, był fantastycznie wyprowadzony. Chodziliśmy i na terapię, tak samo stosowaliśmy, wiadomo, witaminy, żeby wesprzeć. Było fajnie, dopóty nie nastąpił czas dojrzewania. To jest taki okres, w którym ja wiedziałam, że może pójść do przodu, ale też może nastąpić cofnięcie się i ten regres jednak nastąpił. Niestety nas to dotknęło do tego stopnia, że no Adrian zatrzymał się, można powiedzieć, całkowicie. Agresja, autoagresja, zatrzymanie mowy. Syn wylądował na lekach niestety psychotropowych. Nie mieliśmy innego wyjścia. Ja po prostu byłam do tego zmuszona sytuacją, żeby wyciszyć Adriana. Odbiło się to także na moim samopoczuciu, gdzie spędzałam bezsenne noce, byłam zestresowana, zmęczona i tak naprawdę można powiedzieć wystraszona całą tą sytuacją, co się zadziewa z nim. Ja wiedziałam, że jest to okres dojrzewania, hormony buzują, ale nie przypuszczałam, że to nastąpi aż tak gwałtownie. Więc załamana całą sytuacją, zaczęłam szukać rozwiązania innego. Jeżeli terapia nic nie daje, rozmowa nic nie daje, więc musi być coś, co jemu pomoże. Nie mogłam też patrzeć na to, jak podaję synowi leki, jak on wygląda po tych lekach, jak nie mogę go dobudzić, jak on chodzi po prostu jak w stanie uśpienia. To też było dla mnie bardzo ciężkie przeżycie, kiedy rodzic patrzy na własne dziecko i ono wręcz, można powiedzieć, odmawia przyjęcia leku, a ty mówisz musisz, musisz, a rano po prostu nie jesteś w stanie jego dobudzić. Tak to wyglądało u nas. Co się zadziało?
Agnieszka, no właśnie, co się zadziało, czyli była agresja, autoagresja, brak kontaktu z synem, pobudzenie, no po lekach, źle znosił te leki.
Mhm. Tak.
Agnieszka, jak tam było w szkole jeszcze, tak żebyśmy w dwóch zdaniach powiedziały, dały takie...
W szkole również no nie było ciekawie. Nie było ciekawie, ja dostawałam notorycznie telefony, że Adrian zaatakował nauczycielkę, Adrian zaatakował ucznia, Adrian nie współpracuje, Adrian odmówił w ogóle jakiejkolwiek współpracy, koncentracja spadła poniżej normy, można powiedzieć. Nie był w stanie skoncentrować się na zadaniu 5 minut. On wręcz, można powiedzieć, że reagował agresją na każdą inicjatywę nauczyciela. Nawet nie uczestniczył w takich zajęciach jak wycieczka, wyjście. To było wyzwanie i dla mnie, i dla nauczycieli. Ja wiedziałam na ten moment, że ja muszę coś zrobić.
Agnieszka, właśnie, szukałaś rozwiązania. W jakim kierunku poszłaś?
W kierunku konopi siewnej. Tym tematem zainteresowałam się już nieco wcześniej, kiedy mój syn jeszcze w miarę możliwości funkcjonował. Ten jego stan nie był jeszcze aż taki tragiczny, natomiast gdzieś dochodziły do mnie takie słuchy, że jest coś takiego jak olejek CBD, że pomaga przy autyzmie, przy nerwicy. Zaczęłam się interesować, czytać, bo oczywiście wiadomo, że w internecie znajdziemy mnóstwo informacji na ten temat. Natomiast tak do końca nie wiedziałam, który olejek mam wybrać. Jest tego na rynku tak dużo, rynek jest zalany i gdzieś w głębi duszy wiedziałam, że potrzebuję sprawdzonego produktu, bezpiecznego, gdzie ja będę pokierowana, jak mam zastosować, będę zaopiekowana. Wiadomo, poszłam do jednego sklepu, do drugiego, oczywiście wszyscy bardzo chętnie rekomendowali swoje olejki, natomiast kiedy ja zapytałam dociekliwie, jak ja mam zastosować ten olejek i co się może zadziać, no oczywiście te osoby nie były tak do końca w stanie mi powiedzieć, co ja mam dalej zrobić, jakie kroki poczynić, co się może zadziać. Oczywiście Adrian, wiadomo, też chorował, no cierpiał na epilepsję, więc brał też leki. Jak zastosować się, jak połączyć ten olejek z lekami. Tego nie mogłam uzyskać. Później nastąpił taki chwilowy zastój, gdzie już odstawiłam ten temat na później, bo wiadomo, troszeczkę było ciszej, spokojniej. Natomiast w momencie, kiedy już Adrian zaatakował mnie po raz kolejny, on wręcz po prostu atakował, z agresją, ja wiedziałam, że ja muszę wrócić z powrotem do tematu olejku. I w tym momencie zadziało się coś takiego, wszechświat tak zadziałał, że zadzwoniła do mnie koleżanka z tym tematem, zaczęła mówić o olejku CBD i tak dalej, że chce pomagać innym. Kiedy ja usłyszałam, że olejek CBD naszej polskiej firmy, poprosiłam ją o kontakt, skontaktowałam się, tu otrzymałam wszystkie informacje na temat działania olejku, na temat tego, że olejek posiada certyfikat jakości, że jest bezpieczny, a to jest po prostu bardzo istotna sytuacja, istotna, ważna informacja, tak? Żeby taki olejek posiadał taki certyfikat. Poza tym miałam dostęp do opieki terapeutycznej. I to mnie przekonało.
Agnieszka, powiedziałaś, że dla Ciebie przy wyborze olejku był bardzo ważny certyfikat. Czy możemy powiedzieć, o jaki certyfikat Tobie konkretnie chodziło?
Przede wszystkim firma zaoferowała certyfikat składu, certyfikat na nieobecność metali ciężkich i pestycydów. I to jest bardzo ważne, dlatego że konopia siewna jest zwana tak zwanym odkurzaczem gleby i pochłania z gleby wszystko, i minerały, i witaminy, ale również i metale ciężkie. I to jest właśnie istotne, żeby taka roślina została oczyszczona z tych substancji toksycznych. Bo przecież nam zależy, rodzicom, żeby dostarczyć do organizmu produkt bezpieczny, który też de facto oczyszcza organizm z toksyn, a nie dokładać mu kolejnych. I to jest bardzo istotne. Poza tym posiada certyfikat składu.
Agnieszka, powiedzmy wprost, o jakim olejku mówimy?
O olejku CBD firmy Sativa Life.
Mówimy.
10% olejek. Taki zastosowałam u syna, u którego po 3 tygodniach od zastosowania zauważyłam pierwsze efekty. I to było akurat w tym momencie, kiedy zadzwonił telefon. Oczywiście ja jak zwykle przestraszona, bo to znowuż telefon ze szkoły, tak? I pierwsza myśl jaka? Co mój syn znowu zrobił? Wystraszona, a tu słyszę taki miły głos pani, mówi: Pani Agnieszko, ja muszę pani powiedzieć, ja to muszę pani powiedzieć. A ja już z takim drżącym głosem: Pani Joasiu, ale co? Adrian dzisiaj pięknie pracował, skoncentrował się, zadał pytanie, gdzie mi tak po prostu ze mnie Powietrze zeszło, mówię, naprawdę niemożliwe, to jest niemożliwe. I taka pierwsza myśl, Boże, cud, czy to po olejku? I zaczęłam się jemu baczniej przyglądać. I faktycznie ja zauważyłam, że on zaczął lepiej sypiać, chodzi bardziej uśmiechnięty, zadowolony, wyciszył się i tych napadów, tej agresji było coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i coraz mniej. Po 3 tygodniach też stopniowo wychodziliśmy z leków. W tym momencie syn nie bierze żadnych leków, jest wyciszony, pracuje, niemniej, słuchajcie, mowa wróciła z powrotem na właściwy tor, bo chłopak praktycznie zamilkł, można powiedzieć, że zamilkł. W tym momencie śpiewa, tańcuje i jest zadowolony i zasypia bez niczego. Też inicjuje rozmowy.
I dlatego, słuchajcie, ja pozwoliłam sobie dzisiaj zaprosić Agnieszkę na taki spontaniczny live, żeby po pierwsze pokazać wartość, że warto iść w kierunku konopi siewnej, olejku konopnego terapeutycznego, bo o Sativa Life, bo o takim olejku mówi Agnieszka, że to, co najważniejsze, dzisiaj o godzinie 19 mamy spotkanie ze specjalistą, który będzie mówił o chorobach neurologicznych u dzieci. Między innymi też będzie poruszony temat autyzmu, ADHD, Aspergera. I w związku z tym, tak jak powiedziałam, nie mogłyśmy tej informacji zostawić dla siebie. Agnieszka, co byś chciała jeszcze na koniec, na sam koniec powiedzieć rodzicom?
Przede wszystkim wiem, że rodzice boją się. Ja też się bałam. Ja też się na początku bałam, dlatego że ja nie miałam ani wiedzy wystarczającej, ani też takiej świadomości. Teraz, kiedy ja już posiadam tą wiedzę i wiem, że jest to bezpieczny olejek, wiem, że w ten sposób mogę pomóc innym, to ja będę pomagać. Będę przesyłać tą wartość innym, dlatego że rodzice nie wiedzą, że olejek może pomóc dziecku, że je uodporni, wyciszy, pomoże w rozwoju, poprawi koncentrację, przyspieszy rozwój mowy przede wszystkim, tak, bo takie też informacje docierają od rodziców, którym już olejek pomógł, im dzieciom przede wszystkim, tak. Co jeszcze może zrobić taki olejek? Przede wszystkim zwiększy ilość neuronów w mózgu.
Agnieszka, już Ci powiem.
Już Ci powiem, co możesz zrobić i mamy komentarz mamy, Anna Michalska. Dzień dobry, czy można prosić namiar, gdzie można kupić i nazwę dokładnie przedstawić? Pani Aniu, po naszym live'ie AgnieszkaMalec do Pani się odezwie i wszystko dokładnie wytłumaczy. I właśnie po to są te spotkania. Drodzy Państwo, jeżeli możecie, udostępniajcie, dajmy tą informację.
Tak.
Także Agnieszka, bardzo Ci dziękuję, żeby już nie przedłużać.
Ja też.
Dzisiaj o godzinie 19 mamy spotkanie z ekspertem w temacie chorób neurologicznych u dzieci.
<laughs>
Jeżeli ktoś chciałby oglądać to spotkanie, to poproście albo mnie, albo Agnieszkę o linka do tego spotkania. Ilość miejsc jest ograniczona, więc i też z racji tego, że to ogromna wartość, konkretne informacje i też rozwiązania. Także ja ze swojej strony bardzo dziękuję, Agnieszka, za to, że dzwoniąc do Ciebie wyciągnęłam Cię i mówię: Agnieszka, wskakujemy na live'a, robimy, bo trzeba się podzielić informacją. Do Pani Ani się oczywiście i Pani Ania potrzebuje link, także Agnieszka tutaj będzie z Panią w kontakcie.
Bardzo dobrze. Prześlę.
Pani Aniu, proszę wysłać AgnieszkaMalec na Facebooku link do, zaproszenie do Facebooka, żebyście Panie miały kontakt. I jeszcze raz dziękuję, proszę o udostępnienia. Niech się w świat niesie, że możemy dać rozwiązanie i poprawić komfort życia dziecka i rodzinie.
I rodzinie, przede wszystkim też rodzinie, bo rodzic szczęśliwy, zadowolony, to i dziecko jest zadowolone i przychodzą rozwiązania i przychodzi wsparcie i ta moc, po prostu moc, no jakby, no nie powiem, że w walce, bo nie można tego nazwać walką, ale z wyzwaniem, jakim jest po prostu chore dziecko, tak?
I tutaj pani Ania pisze, bardzo piękna inicjatywa, dziękuję, chcę pomóc przyjaciółce, a tu są konkretne informacje. Popatrz, Aga, to ja Tobie bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Ja również.
Do zobaczenia, kochani.
Dziękuję ślicznie.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszam na konopne rozmowy Beaty w przyszłym tygodniu, chyba że będzie jakiś znowu szalony temat, spontan, ale raczej w czwartek.
<laughs> Spontan.
I tu jeszcze Monika pisze, że super mama. Moniczko, bardzo dziękujemy, że byłaś z nami, dziękujemy. Agatka tutaj pisze, że jaka świadoma mama, oby więcej takich cudownych mam. Jest z nami Edytka Jasiołek, jest z nami Basia. Dziewczyny, bardzo Wam dziękujemy. Pani Aniu, dziękuję też, że chce się Pani podzielić informacją i Basiu, dziękujemy za to, że po prostu jesteś tutaj z nami. Do zobaczenia.